Co, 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 co tu się stanęło?
Witajcie! W dzisiejszym odcinku nowy nabytek. Podwójne wałki do kultywatora. Właśnie po nie jadę do kolegi Szymka. Dlaczego tak? Więcej powiem na miejscu. Na ostatnią chwilę zdążyłem. Siema.
Siemano. No najlepiej, nie?
Przyjechały statki.
Oczywiście, że tak. Jak najbardziej. Nogi sprawne i gotowe do pracy.
Siema Szymek.
Siemano.
To dla ciebie ta talerzówka?
A dla kogo?
Nowy nabytek. Kurde. A ja lecę swoje wałki zobaczyć. Kurde. No. Jarek, dlaczego tak? Rozmawialiśmy z Szymkiem ostatnio i pochwalił mi się, że kupuje talerzówkę. No ja mówię, kupiłbym wałki do kultywatora. No to on mówi, bierz razem z tej firmy, kurde, i przyjedzie jednym transportem. No i tak mówimy, po co już u mnie stawać, jak zamontuje się u Szymka, to jest parę kilometrów, kurde, ode mnie, więc...
Gdzie to jedziemy?
Byle gdzie chyba.
Byle gdzie, no przecież to. Byle gdzie?
<laughs> Ale kurde, wałki ładne. Robota będzie teraz szła. Jest i łącznik. Nie wiedziałem, czy brać stary, czy nowy, ale nowy jest w cenie. A tu agregat, a po co y, takie coś tutaj z przodu? To jest y, do rozbijania ziemi, większych brył?
Tak, dokładnie.
Aha. No kurde, czekałem na te wałki, bo już nie mogę się doczekać, żeby coś w polu zacząć robić. Posiać, zasiać. No, bankowo będą lepiej pracować, niż aby były na, na sztywno, tak jak ten jeden, co miałem. Jedziemy na podwórko, żeby za kluczami nie latać. Jesteśmy! Kurwa, w Szymka Królestwie. <laughs>
Szymek, nowe naklejki. Kur.
Zetor był kiedyś też w odcinkach. Ale tu jest bestia. Star. Star Wars.
Nie, ale tak zawsze nisko, niżej jak koła. Tylko trzeba by, trzeba by środkować jakoś to, nie?
Średnio. No ale najpierw to trzeba tak złapać.
Na razie to aby tylko. Trzeba sprawdzić, czy dobrze. Ile? osiemnaście?
Chyba nie.
No i tu dziewiętnaście i pół. Dobrze jest.
Dobrze jest?
No. Dobra, biorę się za swoją robotę. Za swoje nabytki. Zamontuję ramę. La, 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 la. I cyk.
Jarek, pasuje?
A jak? Musi.
Nio, nio, nio.
To co, nie trzeba będzie nic spawać?
Będziemy spawać łańcuszki.
Ale, doje, ale dojedziemy bez tego.
Bezkolizyjnie.
Czekaj.
O, podnośnik spada.
Patrz. Tak powinno być?
Chyba nie. Bo gdzie byś tak wysoko wsadził kultywator?
A bez tych łańcuszków by nie dało rady?
No nie, no jak będziesz to?
To jest, to jest cała siła wleczona na tych łańcuszkach. Jarek, to jak uprawisz, to jęczmień zasiejesz.
Nie. Już miałem siać, tylko mnie... O, teraz to wygląda agregat. No, Szymek trochę ma maszyn. O, pamiętacie żniwa w tamtym roku? Działo się na tym, kurde, klasie. Chyba będzie, nie?
Będzie.
Tu musi być mniej więcej na środku, żeby było pływające. Dlatego tutaj smarkniemy takie haczyki.
Musi być.
Tak musi być, nie być co innego.
Ładny spaw. Szymek pospawał jeszcze, pomaluję, żeby nie zardzewiało momentalnie.
No i teraz to wygląda. No dobra, to widzimy się na polu. Na razie, cześć. Teraz to długi zestaw, żeby w coś nie przywalić. Bo człowiek niezwyczajny, że za kultywatorem coś jest. Kamerzysta może wpadnie z dronem, chociaż nie wiem, bo kurde wiatr wieje. Nieziemsko. No, no już jesteśmy, kurde, także będziemy testować maszynerię. Elegancko! Wiadomo, od miedzy trzeba dwa razy, to tu na razie nie ma takiego efektu. Nie no, elegancko, podwójne wałki robią robotę. Ale dam trochę koła do góry w kultywatorze, żeby nie było takiego obciążenia i na trójce będę pakował. Nie, ta podwójna moc wałków robi luks robotę. Inne życie.
Pojedziemy za chwilę do Szymka, zobaczymy, jak mu idzie boroną talerzową robota. No jak się robi nowym nabytkiem?
Super! Jak to nowy!
Co tutaj było?
Torko!
No i to jest jazda dopiero. Tylko tam się schodki urwały, a te się nie urwią?
Tak jest. Nie.
Jagoda, pomachaj! Szym, Szymek, a większej by się nie dało tej talerzówki jeszcze?
Robi robotę. Do tego ciągnika nie bardzo.
No nic, pożegnam się z Szymkiem, deszcz chyba będzie, także trzeba uciekać do domu. Dzięki wielkie za pomoc w założeniu wałków.
Nie ma sprawy, trzeba sobie pomagać.
No i do zobaczenia. Lecę i ja, kurde, bo taki się wiatr zebrał. Fajnie, że wałki są, jak złoto, ale z siania nic nie będzie jutro. Bo nadawali, że będzie padać, więc kurde. Ale trochę roboty zrobione. No nic, na dzisiaj to by było na tyle, także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!